I tę kulturę języka polskiego jakoś krzewić, bo z tym naszym ukochanym ojczystym językiem nie zawsze jest dobrze. Nie zawsze sobie Polacy swoim ojczystym językiem radzą, więc zwracamy uwagę na to, żeby bawić się tym językiem, kochać go i czcić, jeżeli trzeba.
Na co dzień nie zdajemy sobie sprawy i nawet nie zwracamy uwagi, w jaki sposób posługujemy się językiem polskim. Występ klasy szóstej chcielibyśmy, żeby skłonił Was do refleksji, że no, ostatnio to my w ogóle praktycznie nie posługujemy się tym językiem i to jest straszne. Także proszę, żebyście obejrzeli, przemyśleli i mam nadzieję, że wyciągniecie wnioski.
Czy chcecie, aby wasza rozmowa wyglądała w ten sposób?
Nie bądź jaskiniowcem, rozmawiaj, to takie proste.
Rozczochrana psia kobietka. Kiedy Ola siedzi w szkole, Kredka wciąż czeka na Olę. Ola myśli, szkoda kredki, nie pomogą jej tabletki.
Najpiękniejsze jest Nike w momencie, kiedy się waha. Prawa ręka, piękna jak rozkaz, opiera się o powietrze, ale skrzydła drżą.
Z nudów, z nudów, może z głodu, wlazło cielę do ogrodu. Zjadło mlecz i sera delę i ogon dalej miele.
Jarowicie, Boże wojny i wojennego rzemiosła.
Coraz bardziej znacząca staje się wiara w jednego Boga.
Co? W jednego Boga? Ale jak to?
Witaj, panie, książę Polan, potomku zacnego Lecha, przybywam na twe żądanie.
Witaj, czcigodna Dobrawo. Posłałem po ciebie, aby prosić cię o rękę.
Od tej pory jesteście mężem i żoną, a was wszystkich tu ja chrzczę w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.